Yy, najlepszy.
Zdecydowanie. Ale nie wiem, to jest każdy układ możliwy. To jest, nie no, każdy układ jest możliwy.
No ale kto najlepszy według was będzie?
Nawet teoretycznie po naszym przegranym jest każdy układ możliwy.
A co sądzicie o zawodówce?
No dzisiaj im wszystko wychodziło, zwłaszcza w pierwszym secie.
No, silny zespół. Zbijają wszyscy. Dziękuję.
Główny zawodów pan Stanisław Kodowski. Jak się sędziuje?
No trzeba przyznać, że turniej jest zorganizowany bardzo dobrze. Jest trzech sędziów. Są sędziowie liniowi, a więc sędziowanie jest stosunkowo łatwe. W poprzednich latach było to trudne ze względu na to, że jeden sędzia gwizdał i było sporo niejasności.
No ale sala jest troszeczkę ciasna i jednak te piłeczki, które wchodzą na oko,
No wiadomo, w Bytowie nie mamy uczciwej sali, nawet do siatkówki. W przyszłości może będzie z prawdziwego zdarzenia.
to już wiemy. Panie Stanisławie, a jak zespoły? Czy negują wyniki, czy kłócą się o...
Nie, wyjątkowo w tym roku nie ma żadnych zadrażnień, sprzecznych sytuacji.
Może dlatego, że sędziowie liniowi są i pomocniczy.
Nie, no przede wszystkim dlatego, że no, jest, są wszystkie linie obstawione i dużo łatwiej jest sędziować.
A jak atmosfera?
Atmosfera bardzo miła, bawią się wszyscy ładnie.
Dziękuję. Człowiekiem widzi pana również na siatkówce, oprócz tego, że jest pan y, radnym w Bytowie.
Tak. Uważam, że każda aktywność jest potrzebna człowiekowi, no i ta fizyczna również.
A jak pan ocenia mecz?
Fajne koleżeńskie spotkanie przede wszystkim, no i miła sportowa atmosfera.
A czy nie uważa pan, że warto było rozszerzyć właśnie takie turnieje na turniej zakładowy?
Warto by było i może latem, wzorem lat, lat ubiegłych, można by było to reaktywować. Kiedyś takie rzeczy by się odbywały i również w miłej koleżeńskiej atmosferze. To jednak zespala społeczeństwo Bytowa.
Wśród nauczycieli może być nawet chyba dwie i trzy drużyny, takie są dobrzy.
Na pewno tak, a może i więcej.
A co pan sądzi o rozgrywkach zakładowych i kto by je musiał organizować?
No podejrzewam, że najlepszy w tym jest mimo wszystko Mosir wraz z jego dyrektorem.
A co sądzi pan o panu Ryszardzie Morzuchu, który jest głównym organizatorem i tak profesjonalnie przygotował ten turniej?
Brakuje mi słów uznania. Na pewno dobrze.
Dziękuję.
Turniej zakończył się oczekiwanym wynikiem. Zwycięstwo Elobytu.